Dzień dobry. Witamy Państwa takim ciekawym widokiem. To jest przykład pomidorów, część odmian, które właśnie zrywamy. Piękne. Tutaj mamy tak zwane pomidory zwykłe, w tym takie z naroślami, a tam mamy koktajlówkę. Można zobaczyć, jakie jest niesamowite bogactwo kształtów, kolorów, ale drodzy Państwo, gwarantujemy także, że i smak się różni poszczególnych odmian. No tu trzeba by było być jakimiś koneserami, ale naprawdę, jeżeli Państwo lubicie pomidorki, to bez problemu wyczujecie, jak poszczególne odmiany różnią się smakowo, choćby różnią się zawartością cukrów. Także warto, warto bawić się odmianami pomidorów, warto je uprawiać. Bardzo Państwa do tego zachęcamy.